Powiedzcie stop w dowolnym momencie. Na przykład tu. Wezmę stąd pierwszą kartę. Odwrócę się, a wy zapamiętajcie tą kartę. Odwracam się z powrotem i waszą kartę dam gdzieś do środka talii. Wasza karta jest w środku talii. I teraz spróbuję ją znaleźć za plecami. Zdaje mi się, że już znalazłem waszą kartę, więc teraz rozłożę kartę i wasza karta jest jako jedyna odwrócona. Zapraszam do wyjaśnienia. Jest to naprawdę banalna sztuczka i do tej sztuczek nie potrzebujemy dosłownie żadnych umiejętności. Tylko jest jedna rzecz. Na samym początku, jak nie widzą, musimy dać ostatnią kartę, odwrócić ją tak, że tu mamy karty tak, a tu mamy pierwszą kartę tak, a reszta jest odwrócona. No i się już możecie domyślić, co się dalej dzieje. Mówimy komuś, żeby wybrał pierwszą kartę, ale musimy uważać, żeby nie pokazał, żeby nie pokazać tej pierwszej karty, tej ostatniej, więc ktoś powie stop tu, dajemy mu kartę, niech on sobie ją zobaczy. I my w tym czasie albo czasami nie musimy się odwracać, jeżeli zauważymy, że wszyscy są skupieni na tej karcie, to możemy dać tą kartę, możemy trzymać karty bokiem, zasłonić tą część ręką i wtedy z powrotem ją obrócić, przez co nikt nic nie zauważy. Ale dla bezpieczeństwa możemy się zawsze odwrócić. Tak są karty, odwrócić się, obrócić sobie talię i z powrotem się odwrócić do osób, na których pokazujemy sztuczkę. Kolejną rzeczą jest to danie karty do środka. Tu możecie, to musicie uważać, żeby nie pokazać żadn-, żadnej karty. Dlatego nie będziemy robili tak, bo zauważą, tylko po prostu trzymamy sztywną kartę i dajemy kartę do środka. Oni widzą, że karta jest odwrotnie, więc się niczego nie spodziewają. I my obracamy się, albo po prostu dajemy kartę za plecami i robimy coś takiego. Po pierwsze, odwracamy talię, tak, a po drugie dajemy tą ostatnią kartę z powrotem tak jak była, przez co nikt nic nie zauważy. No i albo dajemy komuś, żeby przeglądał, przeglądnął talię, albo my ją sami rozprowadzamy, albo nawet możemy w rękach jej poszukać. I wtedy wszyscy naprawdę będą mieli zdziwienie wielkie, że ta karta tak szybko się obróciła. Dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.